Joanna Rosiak mieszkała w jednym z bloków w Stargardzie szczecińskim razem ze swoją matką. Była ona osobą pracowitą. Cechowała ją sumienność. Unikała wszelkich używek. Stroniła zarówno od alkoholu, jak i papierosów. Nie była też osobą, która lubiła obracać się w dużym gronie znajomych. Była skryta i lubiła spędzać czas w domowym zaciszu. Angażowała się w pomoc okolicznemu domowi dziecka. Pracowała również jako wolontariusz w hospicjum. Czerpała radość z pomagania. Poświęcała na to swój wolny czas i pieniądze. Mimo iż była typem samotniczki, to samotność dość mocno jej doskwierała. Szukała stałego partnera, z którym mogłaby stworzyć związek, ale nie udawało się jej to. W roku 2005, kiedy miały miejsce wydarzenia, o których opowiem, Joanna miała 32 lata. Kobieta, mimo iż na nadmiar czasu nie mogła narzekać, to cały czas chciała się rozwijać. Była w trakcie studiów magisterskich. Właściwie to była już na ostatniej prostej do zdobycia tytułu magistra. Była w trakcie pisania swojej pracy dyplomowej. 7 czerwca 2005 roku we wtorek. Maria Rosiak, matka Joanny, około godziny ósmej rano wychodziła z domu. Poinformowała córkę, że wychodzi i się pożegnało. Joanna została sama. Właśnie wstawała i sama rozpoczęła przygotowania do wyjścia. Wyszła z domu do pracy jak co dzień było to około godziny dziesiątej rano. Pracowała w firmie udzielającej pożyczek dobrze znanym prowidencie. Prócz tego prowadziła także bar. Ten interes założyła razem z kolegą. Ona spędzała w nim czas po swojej pracy w firmie pożyczkowej. Zazwyczaj pojawiała się w barze około 18. Wychodząc z mieszkania 7 czerwca, zamieniła kilka słów na klatce schodowej w bloku z jedną z sąsiadek. Zachowywała się normalnie, była uśmiechnięta. Zanim udała się do pracy, "Planowała pojechać do Szczecina, by zapłacić pieniądze za lokal, który wynajmowała od agencji mienia wojskowego. Z tego też względu miała mieć przy sobie ponad 2000 tysiące złotych. Nie pojawiła się jednak na miejscu, a także nie wróciła do domu. Około godziny trzynastej zadzwoniła do swojego przełożonego. Powiedziała mu, że spóźni się tego dnia do pracy. To właściwie ostatni moment, gdy był z nią jakikolwiek kontakt." Mężczyzna ten twierdzi, że pamięta, iż jego rozmówczyni była wówczas w busie. Nie może sobie przypomnieć, czy powiedziała mu, że jedzie busem, czy takie tylko odniósł wrażenie. Niemniej, w trakcie tej rozmowy była zupełnie spokojna. Z jej głosu nie było można wywnioskować, by znajdowała się ona w sytuacji stresowej. Joanna zawsze dzwoniła do swojej matki, która pracowała wówczas w sklepie. A jeżeli nie zadzwoniła, to odwiedzała ją osobiście, gdy kończyła pracę. Tego dnia jednak się nie odezwała. Pani Maria postanowiła zadzwonić do córki. Jednak jej telefon komórkowy przestał odpowiadać. Było to bardzo niepokojące dla jej bliskich. W domu zostały jej rzeczy osobiste. Zabrała ze sobą jedynie telefon oraz dokumenty potrzebne do pracy, a także kalendarz, w którym zapisywała umówione spotkania. Gdy o godzinie 18 nadal nie było z nią żadnego kontaktu, Matka zgłosiła na policję jej zaginięcie. Jej telefon ostatni raz logował się przed południem w okolicy Stargardu Szczecińskiego w lesie. Sprzętu nie udało się odnaleźć. Joanna Rosiak została oficjalnie uznana za zaginioną. Rozpoczęto poszukiwania. W internecie. Na drzewach i w gazetach pojawiały się plakaty z jej zdjęciem i rysopisem. Brzmiał on tak: Joanna to mierząca 160 cm szczupła kobieta o włosach w kolorze blond. Jej znakiem szczególnym jest blizna na lewym policzku, a także wstawiony ząb z przodu. Kiedy wyszła z domu, ubrana była w szarą skóropodobną kurtkę z jasnymi lampasami na rękawach. Miała czarne spodnie i biało-niebieskie Adidasy nosiła czarny plecak. Policja otrzymała kilka sygnałów na temat rzekomej obecności zaginionej kobiety. Raz ktoś miał ją widzieć w jednym ze sklepów w Stargardzie, a także nad jednym z pobliskich jezior. Wszystkie te tropy zostały sprawdzone, jednak nie przyniosły żadnych odpowiedzi. Brano pod uwagę wersję, że kobieta mogła uciec z kraju. Kilkanaście ostatnich miesięcy minęło jej pod znakiem problemów finansowych. Doszło nawet do tego, że nie miała z czego opłacić wynajmu lokalu, w którym prowadziła bar. Raz zwlekała z opłatą przez trzy miesiące. Udało się jej z czasem spłacić ten dług. Czy możliwe, że chciała uciec od problemów finansowych? Jednak dokumenty Asi, a w tym dowód osobisty i paszport, zostały w domu. Bez nich ciężko byłoby daleko uciec. Choć z racji, że Polska była już wówczas w Unii, była taka szansa. Policja zdawała się być bezradna. Lokalna policja tłumaczyła się, że nie mają odpowiednich środków, by efektywnie przeprowadzić poszukiwania. Brakowało im psów tropiących, które musieliby sprowadzić ze Szczecina. Siostra zaginionej powiedziała, że nawet zapłaci za to wszystko. Prosiła tylko, by jak najszybciej rozpoczęto poszukiwania. Te w końcu ruszyły w miejscu ostatniego logowania telefonu. Niestety, nie przyniosło to większych efektów. Matka Joanny twierdzi, że nie mogła się skontaktować ze śledczym prowadzącym sprawę przez trzy tygodnie. Nie odbierał od niej połączeń telefonicznych. Rodzina kobiety, sfrustrowana niemocą organów ścigania, sama udała się z pomocą do Jasnowidza Krzysztofa Jackowskiego. Przy pierwszej wizycie Jasnowic powiedział, że należy kobiety szukać we wsi Grzędzice. Niestety, usilne poszukiwania ze strony rodziny nie przyniosły żadnych efektów. Innym razem Jasnowic stwierdził, że według niego Joanna żyje. Miała przebywać na terenie Szczecina. W swojej wizji wymienia dwie ulice. Przybyszewskiego i Bojki. Wymienia także lokal Iris. Ten trop jednak nie przyniósł żadnego przełomu. Matka Joanny miała żal nie tylko do organów ścigania, ale także do kierownictwa firmy, w której jej córka pracowała. Jej zdaniem szybko przestali się przejmować jej losem i pogodzili się z tym, że jej nie ma i już prawdopodobnie nigdy nie wróci. Z jej relacji wynika, że szef robił problemy, by udostępnić policji listę 140 klientów, którymi zajmowała się zaginiona. Wśród nich mogły być osoby, które wiedziały coś na temat miejsca pobytu kobiety. Joanna, ze względu na charakter swojej pracy w firmie pożyczkowej, nierzadko nosiła przy sobie sporą ilość gotówki. Do jej zadań należało między innymi, zbieranie rad od dłużników. Dla kogoś, kto miał tego świadomość, mogła się ona stać cennym łupem. Z tego też względu kobieta z punktu widzenia wiktymologii była szczególnie narażona na zostanie ofiarą. Przez kilka tygodni nie udało się ruszyć sprawy ani o krok dalej. Wtedy nieoczekiwanie do redakcji głosu Szczecińskiego zawitała kobieta, która twierdziła, że posiada ważne informacje na temat zaginięcia Joanny. Miała ona być naocznym świadkiem tego, jak porywacze ją uprowadzili. Jej zdaniem, w okolicy baru prowadzonego przez Joannę, nagle pojawiły się dwa samochody. W tym czasie przechodziła tamtędy kobieta, która bardzo przypominała zaginioną. Z dużym prawdopodobieństwem była to właśnie ona. Kobieta zapamiętała, że jedno z aut to był bordowy bus, drugi był zbyt mało charakterystyczny, by zapamiętała. Wysiadło z nich dwóch wysokich, dobrze zbudowanych mężczyzn. Na głowie mieli kominiarki. Jeden z nich miał krzyknąć do kobiety, że miała dać mu 5 tysięcy złotych i tego nie zrobiła. Zaciągnęli oni Joannę siłą do auta i odjechali. Zdaniem dziennikarzy kobieta wydawała się być wiarygodna, jednak nie miała zamiaru przedstawiać swojej wersji na policji. Dlaczego? Jak sama powiedziała, prowadzi taki styl życia, że nie chciała mieć nic wspólnego z policją. Tylko czy taka wersja wydarzeń naprawdę mogła mieć miejsce? Bar, o którym mówiła kobieta, usytuowany był w ścisłym centrum Stargardu, a zniknięcie nastąpiło niemalże w samopołudnie. Zatem, jakie jest prawdopodobieństwo, że tylko jedna osoba widziała to zajście? Nie zgłosił się żaden inny świadek, który miałby do powiedzenia cokolwiek na ten temat. Samo śledztwo nie ruszyło się nawet o krok. Niestety lata mijały, a w sprawie nie pojawiały się żadne nowe wątki. Zupełnie jakby cały świat, poza najbliższymi Joanny, pogodził się z tym, że ta już nigdy nie wróci. Zdesperowana matka zaginionej kobiety zwróciła się z prośbą o pomoc do ekspertki w dziedzinie kryminalistyki. Napisała do niej poruszający list, w którym błagała o pomoc. Przytoczę wam teraz jego fragment. Moja córka Joanna Rosiak wyszła do pracy w dniu 7 czerwca 2005 roku. Nigdy tam nie dotarła i nie wróciła do domu. Joanna nie chorowała, nie była z nikim w konflikcie. Bardzo proszę o pomoc. (Maria Rosiak) Mama, doktor Joanna Stojer-Polańska, bo to do niej napisała pani Maria, postanowiła zaangażować się w tę sprawę. By dowiedzieć się czegoś więcej na jej temat, należałoby wnikliwie sprawdzić życie prywatne Joanny Rosiak. Może tam uda się odnaleźć przyczynę jej zaginięcia. Ekspertka kryminalistyki zapoznała się z najdrobniejszymi szczegółami śledztwa. Postanowiła także przejrzeć rzeczy prywatne, które należały do zaginionej. Dzięki nim mogła zrozumieć, jaką osobą była Joanna. Pokój Asi wyglądał jak pokój osoby, która zaraz ma do niego wrócić. Nie było żadnych spakowanych rzeczy. Wszystko pod ręką. Być może najważniejszym przedmiotem mógł okazać się komputer kobiety. W nim znajdować się mogły dane, które mogłyby posunąć śledztwo do przodu. Na jego dysku joanna Stojer-Polańska znalazła kilka zdjęć, na których pojawiły się różne osoby. Jednak matka zaginionej nie potrafiła powiedzieć, kim one były. Zdjęcia te były dość słabej jakości, co nie ułatwiało rozpoznania ludzi przedstawionych na fotografiach. Kobieta zgłosiła się do krakowskiego archiwum Mix. Jednostka postanowiła zająć się sprawą, choć rozwikłanie tej zagadki może okazać się bardzo trudne. W życiu Joanny, niedługo przed jej zaginięciem, pojawił się mężczyzna Jan. Był on od niej o trzy lata starszy. Wówczas rozstał się on ze swoją żoną. Nie wzięli rozwodu, po prostu przestali ze sobą mieszkać. Miał z nią dwoje dzieci. Między Janem i Joanną zaczęła tworzyć się więź. Mężczyzna miał jednak sporą wadę, pił sporo alkoholu. Po wypiciu, jak to często bywa w moich podcastach, stawał się agresywny. Mimo wszystko Joanna zakochała się w nim. Chciała, by to z nią stworzył prawdziwy związek. Mężczyzna obiecywał jej, że rozwiedzie się z żoną. Miał jednak długi, których nie był w stanie spłacać. Kobieta, wierząc, że Jan odejdzie od żony i zwiąże się z nią na stałe, postanowiła mu pomóc. Dawała mu pieniądze na spłatę długów. Miało to być około tysiąca złotych miesięcznie za sam rachunek telefoniczny. Ciężko jest mi wyjaśnić, jakim cudem mógł mieć takie rachunki. Być może kupił jakiś drogi model na raty i stąd znalazły się takie wysokie rachunki za sam telefon. Jednocześnie Joanna sama, pomimo dwóch prac, zaczęła ledwo wiązać koniec z końcem. Świadczyć może o tym fakt, że po jej zaginięciu na koncie nie było żadnych oszczędności. Taki stan rzeczy wydawał się być dziwny dla ludzi z otoczenia Joanny. Postrzegana była od zawsze jako osoba oszczędna. Być może. Pożyczała bądź dała Janowi więcej pieniędzy niż się mówiło, a może wpadła w inne problemy. W roku 2005 Joanna postanowiła pomóc Janowi, załatwiając mu dochodową pracę w Norwegii. Była bliska do pięcia tej kwestii, jednak nie zdążyła. Ich relacja zaczęła podupadać. Kobieta była sfrustrowana, że mężczyzna mydli jej oczy, obiecując, że odejdzie od żony na zawsze. Nie poczynił kroków, które by go do tego zbliżyły. Obiecał jej, że rozstanie się z żoną raz na zawsze po komunii swojego dziecka. Gdy tego nie zrobił, Asia miała dość. Postanowiła przekreślić tę relację. Nie chciała dłużej trwać w tak niepewnym związku. Joanna poznała innego mężczyznę na internetowym portalu randkowym. Tydzień przed swoim zaginięciem miała udać się z nim na wesele. Jednak tego nie zrobiła, nie odzywając się ani słowem. Nie pojawiła się również na spotkaniu swojej klasy maturalnej. Choć miała zamiar się tam wybrać. Z jakiegoś powodu zmieniła plan. O relacji Joanny i Jana otoczenie kobiety wiedziało niewiele. Najwidoczniej nie chciała się ona dzielić z bliskimi szczegółami ze swojego życia prywatnego. Nie udało się nawet ustalić, jak Joanna poznała Jana. Czy to możliwe, że to on stał za jej zaginięciem? Na dziś ciężko jest określić, czy był on brany pod uwagę przy pierwszym śledztwie. Do informacji na jego temat dotarła dopiero po latach uznana kryminalistyk, która sama postanowiła zbadać tę sprawę. Niemniej nigdy nie postawiono mu zarzutów w tej sprawie. Gdy Asia zaginęła, mężczyzna przyszedł do domu jej matki i zapewniał, że postara się dowiedzieć czegoś więcej. Wrócił po kilku dniach twierdząc, że niczego nie udało mu się ustalić. Od tego czasu nie pojawił się on w życiu rodziny Rosiaków. Niedługo po zaginięciu Joanny, Jan wyjechał z kraju i zamieszkał za granicą. Dziś mężczyzna już nie żyje. Zmarł w roku 2014 i nawet jeżeli cokolwiek wiedział na temat zaginięcia Joanny, to zabrał tę tajemnicę do grobu. W jednym ze źródeł wyczytałem, że mężczyzna sam odebrał sobie życie, wieszając się. Niestety, ciężko jest mi określić, na ile to wiarygodna informacja. Jakiś czas przed zaginięciem kobiety do jej baru przyszedł mężczyzna. Zaproponował on przejęcie lokalu. Joanna nie zgodziła się na tę propozycję. Jej brat uważa, że ta decyzja mogła być przyczyną jej uprowadzenia. W barze, który prowadziła, często zdarzało jej się wydawać klientom alkohol na tak zwaną kreskę. W ten sposób spora część klientów zadłużała się. Czy wśród nich mogła znaleźć się osoba, która chciała pozbyć się Joanny. Inna hipoteza jest taka, że zaginiona kobieta mogła zostać przypadkowo potrącona przez jednego z kierowców. Ten, przestraszony konsekwencjami, jakie na niego czekały, mógł pozbyć się ciała. Takie historie jednak najczęściej znajdują swoje rozwiązanie. W takim przypadku sprawca nie jest przygotowany i najczęściej ukrywa zwłoki w sposób łatwy do odnalezienia. W tym przypadku nie było tropu, który sugerowałby właśnie taki przebieg wydarzeń. Czy mogło dojść do zabójstwa? Trudno jest całkowicie wykluczyć tę opcję. Rodzina twierdzi, że nie było żadnych sygnałów, które świadczyłyby o myślach samobójczych Joanny. Miała ona plany na przyszłość, ale dobrze wiemy, że depresja często ukrywana jest pod maską uśmiechu. Tylko czy gdyby kobieta sama targnęła się na swoje życie, to czy faktycznie tak trudno byłoby odnaleźć ciało? Po latach Joanna Stojer-Polańska próbowała uzyskać jakieś informacje na temat zaginionej. Z racji, że była ona dość skrytą osobą, niewiele wiedziano na temat jej codziennych zwyczajów i rytmu życia. Być może ktoś z grona jej bliskich mógłby rzucić nowy cień na sprawę. Zwróciła się do jej znajomych, ale ci nie byli chętni do rozmowy. Kobieta dzwoniła do nich, chcąc umówić się na spotkanie, ale wszyscy odmawiali. Jedni tłumaczyli to tym, że nie mają żadnych informacji, jakie mogłyby pomóc, a inni po prostu nie chcieli rozmawiać bez podania przyczyny. To dość nietypowe zachowanie. Zazwyczaj przy zaginięciach ludzie chętnie rozmawiają, chcąc pomóc w odnalezieniu danej osoby. Tu, z niewiadomych względów, było inaczej. Jak to często zdarza się przy zaginięciach, mimo że minęło kilkanaście lat od czasu, gdy Joanna wyszła z domu po raz ostatni, jej pokój nadal pozostaje w takim samym stanie. Maria Rosiak nadal wierzy, że kiedyś pozna prawdę. Dziś od sprawy minęło już prawie 17 lat. Niestety nie udało się ustalić, co stało się z Joanną Rosiak. Zawsze przy tego typu sprawach pozostaje niedosyt i niepewność, ale zawsze pozostaje też nadzieja, że uda się rozwikłać zagadkę tajemniczego zaginięcia. A może ktoś z Was posiada informacje, które mogłyby być pomocne w ustaleniu prawdy. Dziękuję Wam za wysłuchanie dzisiejszej historii i do usłyszenia.